Dzień dobry, Michał Jędryka się kłania w studiu katolickiej Bydgoszczy pani Mariola Ciesielska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I pan Mateusz Rodzik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przygotowywana już jest kolejny raz Akademicka Droga Krzyżowa. Który to raz w Dolinie Śmierci przejdzie taka Droga Krzyżowa?
W tym roku po raz 75. To jest taka już naprawdę bardzo tradycyjna droga krzyżowa. Od wielu lat przygotowywana przez środowiska akademickie, głównie przez studentów.
Mhm. Czyli właściwie od zakończenia II wojny światowej ta tradycja już istnieje.
Tak. W jakoś naturalny sposób mieszkańcy Fordonu i okolic, potem Bydgoszczy, nawet w sposób taki do końca niesformalizowany czuli, że w okolicach 1 listopada trzeba udać się w to miejsce, zapalić znicze, pomodlić się i tak się narodziła tradycja Drogi Krzyżowej, tego nabożeństwa, które wyjątkowo nie jest w Wielkim Poście, tylko właśnie w listopadzie.
Mhm. To znaczy w okolicach Drogi Krzyżowej, w okolicach Wszystkich Świętych, to znaczy, że teraz wkrótce będzie to najbliższe wydanie, tak? Drogi Krzyżowej.
Mhm.
Tak, dokładnie, tak.
Kiedy? Kiedy dokładnie?
Przewidujemy właśnie, planujemy drogę krzyżową w tą niedzielę. Właśnie tutaj może też odniosę.
3 listopada.
Tak, dokładnie.
Mhm. O której godzinie?
Zaczynamy o godzinie 15:15. Wtedy ruszamy z kościoła.
Z kościoła Matki Bożej Królowej Męczenników, tego, który
Dokładnie.
Tak.
jest u wejścia do Doliny
Dokładnie, tak.
Tak, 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 tak.
Śmierci, prawda?
Mhm.
Tak. Po przejściu drogi krzyżowej jest tam planowana msza o godzinie 17, na którą również serdecznie zapraszamy.
Mhm. Ta droga krzyżowa będzie miała też dosyć szczególny charakter, bo będą tam oprócz rozważań typowych o drodze krzyżowej, prawda, o stacjach drogi krzyżowej, będzie można usłyszeć coś jeszcze.
Tak, dokładnie. Bardzo pięknie się w tym roku właśnie daty pokrywają, bo 75. Droga Krzyżowa i dodatkowo 80. rocznica, 85., przepraszam, 85.
85.
rocznica wydarzeń w Fordonie, mordu w Fordonie.
Mhm. No właśnie, tutaj już przed wejściem do studia rozmawiając, mówiliśmy o tym, że tak naprawdę nie wiemy dokładnie, ile nawet ile ciał, ile ludzi spoczywa tam, oczekując na zmartwychwstanie w Dolinie Śmierci.
Tak, mówi się, że to jest ponad 1200 ofiar. Ekshumowanych po II wojnie światowej było około 300 osób. Udało nam się dotrzeć do biogramów tych osób. Są zebrane w takiej książce Męczennicy z Doliny Śmierci. I do każdej stacji jest przypisana jakby jedna osoba realna, która zginęła w Dolinie Śmierci, która opowiada w pierwszej osobie o swojej historii, o tym, gdzie się urodziła, ile ma lat, co robiła w życiu i jak to się stało, że została aresztowana. I też dopowiadamy, którego dnia zmarła, którego dnia została rozstrzelana w Dolinie Śmierci.
Mhm.
Bądź też są takie osoby, których nie wiemy dokładnie, którego dnia, ale na przykład zostały rozpoznane przez swoich najbliższych po obrączce, po jakichś elementach ubioru.
Więc tyle o nich, co wiemy, to chcemy też w tej drodze krzyżowej opowiedzieć ich historię.
Mhm.
Bo myślimy, że tak jakoś tak czujemy, nie? Że w tą 85. rocznicę trzeba przypomnieć, że to byli konkretni ludzie. To nie jest jakaś tam ilość, no bo właśnie jak się mówi, 1200 ofiar, ale to są konkretni ludzie, imienia, nazwiska, rodziny.
Mhm. I w te biografie, w te życiorysy będą wcielać się studenci z Duszpasterstwa Akademickiego Martyria.
Tak, dokładnie.
Tak.
I będzie można ich usłyszeć w Drodze Krzyżowej.
Tak, studenci i nasi tacy wypróbowani przyjaciele, którzy no bo te postacie mają różny wiek.
Mhm.
Jest pani Apolonia, która ma 64 lata i jest Bernard, który ma 26 lat.
Mhm.
To też myślę, że to wiele opowiada o tym, że to nabiera to kształtu jakiegoś takiego i konkretnego wyrazu, że to, no właśnie, to nie są enigmatyczne postaci, to są konkretni ludzie.
Kto ma czas w niedzielę 3 listopada, powinien przyjść na Drogę Krzyżową do Doliny Śmierci.
Tak.
Serdecznie zapraszamy.
15:15 zaczynamy i idziemy w drogę.
Mariola Ciesielska i Mateusz Rodzik. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy również.